Koniec sądowej batalii Kingi Rusin? W tle gigantyczne pieniądze. Kinga Rusin wygrała długoletni spór sądowy z byłymi partnerami biznesowymi. Sąd przyznał jej rację aż w sześciu procesach, definitywnie zamykając wieloletni konflikt. Kinga Rusin od prawie dekady toczy spór prawny z firmą, z którą niegdyś współpracowała. Jak prezenterka poinformowała w niedawnym wpisie, dodanym na swoje instagramowe konto, po dziewięciu latach batalii sądowej uzyskała kolejne prawomocne orzeczenie na swoją korzyść. Kinga Rusin triumfuje w sądzie po wieloletniej batalii. Byli wspólnicy muszą zapłacić milion złotych. Jak możemy dowiedzieć się wpisu Rusin, sprawa dotyczyła między innymi nielegalnego korzystania z marki oraz zaległości finansowych, które, jak sama podkreśliła, przekraczają milion złotych. Choć przeciwnicy próbowali podważyć jej prawa do marki i receptur, sądy przyznały rację dziennikarce, uznając ją za współtwórczynię produktów i jedyną właścicielkę brandu. W emocjonalnym wpisie na Instagramie Rusin dała do zrozumienia, że walczyła o uczciwość w biznesie. Moja marka Pad i Rub wygrała. Po kolejnym wyroku, po dziewięciu latach walki w sądach, ramię w ramię z Markiem, partnerem Rusin, przypis redakcji, mogę wreszcie powiedzieć to głośno i podsumować. Wygraliśmy prawomocnie sześć procesów sądowych z moimi byłymi wspólnikami. Byli wspólnicy są mi winni ponad milion złotych, pomimo prawomocnego wyroku do dziś nie zapłacili. Sądy potwierdziły, że między innymi bezprawnie wykorzystywali moją markę Pad i Rub, napisała dziennikarka. Kinga Rusin zdradziła, jakie roszczenia mieli jej sądowi przeciwnicy. Padły zaskakujące żądania. W dalszej części swojego wpisu Rusin bardziej zagłębiła się w szczegóły ostatniego, szóstego procesu, w którym uczestniczyła. Dziennikarka nie ukrywa, że jej sądowi przeciwnicy mieli wobec niej konkretne żądania. W dziś zakończonym szóstym procesie próbowali nam zakazać produkcji, zabrać profil na Facebooku i żądali kilkuset tysięcy. To wszystko przegrali. Co dostali? Dostali jedno sprostowanie, że przed dwa tysiące szesnastym nie byłam producentem kosmetyków i właścicielem starych receptur, niby oczywiste, ale rzekomo moje oświadczenia o produkcji w dwa tysiące szesnastym roku mogły to sugerować, wbrew moim intencjom.
Byłam za to, co potwierdziły różne sądy, od początku, od dwa tysiące ósmego, jedyną właścicielką marki, współtwórczynią receptur i wspólniczką w biznesie, wyjawiła Rusin w opublikowanym oświadczeniu. Na koniec dziennikarka wyjawiła, że nie zamierza poprzestać na ostatniej wygranej i zamierza dalej walczyć o sprawiedliwość.